Cześć kochani, z tej strony Marta Lange. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o przekazie, który dostałam w śnie. I to dotyczy obecnej sytuacji. Ja zadałam takie pytanie dla swojej podświadomości, żeby mi przed snem, żeby mi odpowiedziała. Polecam tą metodę, możecie to robić, kiedy czegoś nie rozumiecie, kiedy wasz umysł najczęściej podpowiada przypuszczenia, a na podstawie poprzednich doświadczeń składa sobie różne informacje, natomiast wasza dusza wie i wasza podświadomość też ma lepsze informacje z lepszego źródła, także warto zadać pytanie podświadomości i iść spać. Może wam się przyśni odpowiedź. Ja tak zrobiłam. Zadałam pytanie o to, co ma nam pokazać ta sytuacja, bo wiecie, ja sobie nie wyobrażałam w ogóle, że w dwudziestym pierwszym wieku jeszcze będą jeździć czołgi gdzieś w ogóle blisko nas. I dostałam taką bardzo sen, tak naprawdę ba, ba, bardzo odpowiedź wprost, to nawet nie, nie symboliczny sen, bo odpowiedź była napisana na takich kamiennych płytach, wyryta, tak jakbym była w jakichś podziemiach. To nie było w języku, który znam, ale doskonale wiedziałam, co oznacza ten napis. On ozna- on oznaczał, jego treść brzmiała tak. Dopóki zadajecie cierpienie innym żywym istotom w imię dogmatów, dopóty będziecie mieli na swojej planecie wojnę. I ja to wiedziałam, że nie chodzi tylko, od razu w tym śnie wiedziałam, że nie chodzi tylko o dogmaty religijne, tylko chodzi też o dogmaty polityczne, o poszerzanie strefy wpływów, o takie typowe walki ego, kto ma więcej, kto jest lepszy. To też jest trochę, jakbyście popatrzyli na to bez kontekstu, w którym żyjemy, bo my się już tym urodziliśmy, że są podziały na kraje i że ta ziemia należy do tych ludzi, a tamta ziemia do innych i że podzieliliśmy się, to gdyby tak na to spojrzeć bez tego uwarunkowania, w którym żyjemy, no to ziemia nie należy do ludzi. Tak samo jak ziemia nie należy do zwierząt albo nie należy do roślin, czy do królestwa grzybów. To już najbardziej chyba do nich, bo one tam najwięcej mają z ziemią łączności i, i są takim internetem roślin, lasu. Ale my, my nawet nie czujemy się związani z tą planetą, a podzieliliśmy Ziemię, wwiercamy się w Ziemię, chcemy ją mieć dla siebie, chcemy ją sprzedawać, każdy chce mieć Ziemię. Ziemia nie należy do ludzi.
Ziemia nie jest naszą własnością, a zrobiliśmy tak i teraz walczymy o to, kto ma jej więcej, kto ma większy wpływ. To jest chore. Chory jest w ogóle sam konspekt posiadania broni nuklearnej, że coś, co może zniszczyć całą planetę, jest w rękach kilku osób na świecie. Oczywiście to w dużym uproszczeniu, bo to nie jest tak, że jedna osoba może nacisnąć przycisk, oni tam mają procedury, musi się na to dowództwo zgodzić. To też tak sobie nie myślcie, że to jest takie łatwe, ale mimo wszystko konspekt jest chory, konspekt jest nie do przyjęcia, że w ogóle planeta nie jest naszą własnością, my nie mamy też planety B, na którą moglibyśmy się przenieść, a cały czas ją niszczymy. I do czego zmierzam? O czym był właściwie ten sen? Ja, ja też dobrze od razu zrozumiałam, o czym to było. Chodzi o, o fraktale. O to, że wszechświat jest skonstruowany fraktalnie. To, co w skali mikro, to w skali makro. To, co robimy innym, mniejszym, czy roślinom, czy zwierzętom, no, może nawet złe ujęcie mniejszym, bo, bo krowy są od nas większe, a je zabijamy. To jest niedopuszczalne. Dopóki istnieje cierpienie zwierząt, roślin i innych osobników na tym świecie, a my uważamy się za najmądrzejsze istoty, a jesteśmy tak głupi, że zniszczyliśmy własną planetę, że mamy guziki do niszczenia tej planety, że dalej jemy mięso, mając roślinne mięso i pełno innych tak naprawdę produktów spożywczych. W ogóle już nie musimy jeść mięsa, a dalej to robimy, nie, wi- nie wiadomo po co. Żyjemy w takich starych, uwarunkowanych schematach i ktoś mi mówi, że bo zawsze się jadło mięso. No i zawsze się też zabijało, w średniowieczu też palono czarownice, właściwie czemu tego dalej nie robić? Zawsze też walczyliśmy o ziemię, to jest super, w ogóle zawsze były wojny. Też powinny dalej być, bo zawsze tak było. To są głupie w ogóle y, odpowiedzi. Ja tak w, w, cały czas mam nadzieję, że ludzie przebudzą się, że, że ludzkość y, odnajdzie to swoje głębsze połączenie i ze swoją istotą, i z planetą, i ze zwierzętami, i z drzewami, które też czują. Przeczytajcie sobie Sekretne życie drzew. Zwierzęta, <laughs> zwierzęta czują ból, to wiadomo, ale też jakoś o tym zapominamy, krzywdząc je, zjadając ich cierpienie, strach przed śmiercią, straszny taki, taką energię beznadziejności tego ich żywota w klatce. My to zjadamy. I to nawet jeżeli ktoś nie, nie czuje tego, że, że tą energię po prostu pochłania, no to pochłaniamy Kortyzol, adrenalinę, nadadrenalinę, różne koktajle okropne, po których się zwyczajnie boimy. To nie jest tak, że to znika. Energia we wszechświecie w ogóle nie znika. I to i, i bezpośrednio wkładamy tą energię do swojego ciała, a pośrednio wkładamy energię strachu poprzez oglądanie telewizji. Jest nawet taka przepowiednia, żeby w tych czasach zamknąć okna. I dzisiejszym oknem na świat, wtedy nie było telewizji, telewizorów, dzisiejszym oknem na świat są właśnie telewizory. Każdy, kto jeszcze się nie nauczył w pandemii, że telewizja to jest jedno wielkie oszustwo po to, żeby nas kłamać, po to, żeby nam y, mówić, co mamy myśleć, i jeszcze tego nie zrozumiał w pandemii, to ja bardzo współczuję, że są ludzie, którzy dalej to oglądają i z takim, y, z taką uzależniającą y, chęcią do tego, żeby bardziej się bać, bo strach też jest uzależniającym uczuciem. Te, te emocjonalne takie koktajle, te hormonalne koktajle strachu i tego, żeby się coś działo, są uzależniające. Dlatego agresja jest taka też uzależniająca, jak już się wejdzie w tą energię. No dobra, ale nie o tym. O tych fraktalach. O tym, że dopóki energia cierpienia będzie wśród, yy, będziemy ją zadawać innym istotom, to nie dziwmy się, że ludzie też ją otrzymują od samych ludzi. Ktoś, kto nie rozumie, yy, jak może istnieć wojna na, na, na tej planecie, po co to jest, jak sobie ludzie mogą robić taką straszną rzecz, a je y, mięso, zadając takie same cierpienie zwierzętom, może nie bezpośrednio jako rzeźnik, ale pośrednio wspierając to, kupując i jest cały czas na to popyt, to jest, y, uczestniczy w tym całym procederze tworzenia cierpienia i y, odbierania życia innym istotom. Trzeba to wziąć pod uwagę. I jeżeli siedzicie w strachu, bo, no bo to jest oczywiste w sumie dla większości osób, że teraz trzeba się bać. Już nauczyliśmy się siedzenia strachu przez dwa lata, chociaż tam to wydawało się niepotrzebnym strachem. Teraz ten strach wydaje się jeszcze taki bardziej podkręcony przez telewizję, realny i nam się od razu wspomnienia komórkowe z wojny odpalają, chociaż my na niej nie byliśmy, nie to pokolenie, ale mamy to w sobie w swoich komórkach jako Polacy. Super, że się tak połączyliśmy. Ja mówiłam o tym, że ta iskra wyjdzie z Polski. Uważam, że to jest ta iskra, to połączenie, ta bezinteresowna pomoc ludziom, ale yy, nie twórzmy, nie generujmy energii strachu i cierpienia wśród zwierząt, jeżeli chcemy, żeby na tej planecie był spokój. Po prostu. Yy, dopóki to się będzie działo, uważam, że będzie na tym świecie tak, jak jest. No i tyle, co chciałam powiedzieć. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia.
Wyłączcie telewizory. Pa.